Cześć, z tej strony Patrycja z Intencji Serca. Zapraszam Cię do medytacji wybaczania. Ta medytacja uwolni Cię od przeszłości i dzięki niej otworzysz się na nowe, lepsze doświadczenia. Zrób tą medytację tylko wtedy, jak jesteś gotów wybaczyć tej osobie. Pamiętaj, nie musisz nikogo lubić, żeby komuś przebaczyć. Nie musisz również o tym zapominać. W tej medytacji oddasz tej osobie to, co nie jest już twoje. Nie będziesz przywiązany do negatywnych emocji związanych z tą osobą. Idąc przez życie z pamięcią jakiejś krzywdy, którą ta osoba ci wyrządziła, cały czas nosisz w sobie poczucie żalu, złości, niemocy. Ta osoba może o tym nawet nie wiedzieć. Mogła o tym zapomnieć. Robisz to dla siebie, nie dla tej osoby. A więc zaczynajmy. Usiądź lub połóż się wygodnie i skup się na swoim oddechu. Wyobraź sobie swoje bezpieczne miejsce, takie miejsce, w którym czujesz się dobrze. Może to być plaża, dom rodzinny, las, gdziekolwiek chcesz. Zauważ, co widzisz wokół siebie. Zwróć uwagę na dźwięki, na odgłosy otoczenia, na to, co może czujesz pod stopami. Poczuj się dobrze w tym miejscu. To ty masz nad nim pełną kontrolę. Oddychaj i skupiaj się na tym, co widzisz. Zauważ, że pojawia się przed tobą pomost i zaczynasz zmierzać się w jego kierunku.
Zauważasz na drugim końcu, że znajduje się tam ta osoba. Nie musisz się do niej zbliżać, jeżeli czujesz się niekomfortowo. Wystarczy, że będziesz ją widzieć w zasięgu wzroku. I teraz masz dla siebie przestrzeń, aby powiedzieć do tej osoby, co leży ci na sercu. Dlaczego się tak czujesz? Co się z tobą działo przez ten cały czas? Daję ci teraz chwilę. Powiedz to wszystko. Ja jestem tuż obok. Wrócę po ciebie za moment. I pamiętaj, masz prawo do złości, płaczu, smutku i również innych emocji.
A teraz zobacz, jak z Twojego serca wyciągasz białą kulę światła. Bierzesz ją w swoje dłonie i puszczasz. Ta kula zaczyna się unosić i trafia na ręce do tej osoby. I teraz możesz powiedzieć w myślach lub na głos, tak jak Ci wygodniej. Oddaję Ci to, bo to nie jest już moje. Nie będę tego dalej nieść przez swoje życie. Oddaję Ci to, co jest Twoje i co nigdy nie należało do mnie. I wybaczam Ci. Wybaczam Ci to, co się stało. Wybaczam Ci, bo wiem, że nie potrafiłeś inaczej. Wybaczam też sobie, bo wtedy, w tamtym miejscu, w tamtym momencie mojego życia nie wiedziałam tego, co wiem teraz. Ale teraz już wiem i nie potrzebuję dalej tego dźwigać. To zrobiło się za ciężkie. Robię to dla swojego spokoju psychicznego i fizycznego. Wybaczam Ci i dziękuję sobie, że pozwoliłam sobie na ten krok. A teraz weź głęboki wdech na 3. Raz, 2, 3. I z wydechem wypuść resztki napięć, które mogły pozostać w ciele. I jeszcze raz wdech. I głęboki wydech. Jestem z Ciebie dumna. Robisz piękną pracę dla siebie. Medytacja dobiegła końca. Znajdź mnie na www.intencjaserca.pl.